Hej, witam Was, buziaczki. Kochani, jest pięknie, słoneczko, ale wieje znowu wiatr. Chciałam coś pogadać. No niestety długo nie pogadam, bo żeby mi nie zagłuszało. To tylko tak co nieco powiem. Nie będę żadnego ważnego tematu poruszała, chyba że dalej pojadę, mi się uda. Chciałam tylko Was zachęcić do uczestniczenia w życiu, aby nie przegapiać swoich minut, bo wiecie, każdą minutę można przegapić. Patrząc do przodu, patrząc do tyłu, nie zauważasz, co jest teraz. O, widzicie, i znowu powiewa. I powiewa. Także jest to zauważalne i ten wiatr, i te moje minuty. I został mi tydzień, kochani, tutaj. I wreszcie, i wreszcie, czy nareszcie, jak się mówi prawidłowo, będę mogła sobie potańczyć. Czekają mnie dwa wesela. Myślę, że dojdą teraz do skutku, bo są terminy przełożone, a ja jestem spragniona tańców, muzyki. Bardzo jestem spragniona, więc nie przepuszczę ani jednego kawałka. Będę tańczyła do białego rana. I co jeszcze chciałam powiedzieć? Dziękuję wszystkim, tak jak zawsze, co jakiś czas będę dziękować Wam za komplementy, za piękne słowa, za piękne wpisy pod moimi filmami. Zachęcam też, jak macie znajomych, przyjaciół, być może e, jeżeli uważacie, że mój film mógłby pomóc którejś z osób, to też przyślijcie takiej osobie. Być może ona jest w jakichś rozterkach, w jakichś smutkach, przerabia coś w swoim życiu i być może moje słowo, moja radość, mój optymizm sprawi, że komuś zrobi się lepiej na duszy. A jak się zrobi w tym momencie lepiej na duszy, kochani, to my chcemy tego więcej i więcej i coraz częściej i częściej. Ja to wiem po sobie. Kiedy mi się to wydarzyło, to ja to tak chwyciłam mocno w ramiona i przyrzekłam sobie, że ja tego już w życiu nie stracę. Dlaczego? Bo uważam, że to była taka wielka miłość, taka fala miłości, która przypłynęła do mnie, która tak buchnęła we mnie. I ja to poczułam w każdej cząstce mojego ciała. Kochani, więc czasem komuś potrzeba takiego przypływu energii. Czy to będzie książka, czy to będzie jakiś dzień, czy to będzie jakieś słowo, czy jakaś osoba spotkana na, na naszej drodze. Nigdy nie wiemy, w którym momencie zechcemy odmienić nasze życie. Bo my tego nie planujemy. My nie planujemy odmiany naszego życia. Tak jest na ogół, kochani. Nikt tego nie planuje. Nie wstaje sobie i nie powie, tak jak wiecie, jutro zaczynam dietę, zaczynam coś zmieniać. Nie, nasze życie się nie zmienia od tak, od zachcianki. Nasze życie zmienia się Bo my w danym momencie czegoś doświadczyliśmy i mamy już tego dość. I coś nas przerasta. I po prostu już nie możemy te-, tak dalej żyć, więc chcemy coś zrobić. Właśnie w takich nieprzyjaznych sytuacjach. Dlatego są takie sytuacje w naszym życiu, są traumy, są nieszczęścia, są różne, przeróżniste sytuacje, jest choroba. I my musimy zauważyć, odczytać, dlaczego to jest, dlaczego w tym momencie właśnie, nie w innym, dlaczego nie pięć lat temu, czy dziesięć, a właśnie dzisiaj. No właśnie dlatego, że dzisiaj życie wie dokładnie, że ty dzisiaj jesteś gotowy, gotowa na zmiany. Jeżeli nie będziesz gotowy, gotowa, nigdy życia nie zmienisz. No to kto jest z was gotowy dzisiaj? Odpowiedz sobie to, na to pytanie. Czy jesteś gotowa, gotowy na zmiany? Czy chcesz coś w życiu zmienić? Tak z ręką na sercu. Wiele osób podniesie palec do góry jak w szkole, w klasie i powie, tak, ja chcę. I co? Chcesz. To teraz mi powiedz, co zrobisz w tym kierunku? Co zmienisz w swoim życiu? I nie myśl sobie, że zmiana będzie w jeden dzień, bo ty już coś zmieniłaś i to się wszystko wydarza. Kochani, ja już pięć lat idę tą drogą, już szósty. I cały czas się uczę, i cały czas zmieniam. Coś poma-, pomału, pomału, powoli. Wspinam się szczebelek po szczebelku. To nie jest tak, że w jeden dzień moje życie się zmieniło. W jeden, w jednym dniu, w jednej sekundzie zmieniło się coś, bo tak jak mówię, poczułam niesamowitą moc, niesamowitą energię, niesamowitą siłę w sobie, która pozwoliła mi iść do przodu, która dała mi taką wiarę, taką nadzieję i dała mi poczuć to w moim sercu, bo gdyby nie to, pewnie nigdy by się nic nie zmieniło. Więc u mnie to się wydarzyło w ten sposób. Jak się wydarzy u was, nie wiem, nie powiem wam tego, nikt wam nie powie, bo u każdego wydarza się to inaczej. U, u każdego będzie przechodzić to inaczej, innymi etapami. Bo wszystko zależy od tego, gdzie jesteśmy, z kim jesteśmy, czym się otaczamy, kim się otaczamy, jakie mamy myśli, co zasilamy, gdzie posyłamy naszą energię. Kochani, to jest tego mnóstwo, mnóstwo. Bardzo dużo jest tego. I właśnie od tego wszystkiego zależy to, co się stanie z nami, z naszym życiem, z naszym sercem, z naszą miłością, z naszą radością, z naszym zaufaniem i z tym wszystkim, o czym marzymy i pragniemy. A wielu z nas pragnie o wielu, wielu rzeczach, tylko po prostu nie wie, gdzie ma wystartować, gdzie jest ta linia, gdzie stanie i to będzie ten start. I kto powie mu, do biegu gotowy start. Musi znaleźć taką osobę, Taką chwilę, taką sytuację, która strzeli z tego pistoletu i powie start, a ty pobiegniesz, pobiegniesz przed siebie. Nieważne gdzie, nie zastanawiaj się, aby przed siebie. Wiedz, że to tak działa, jak wychodzisz z domu, nie wiesz, gdzie idziesz, tak jak ja, wzięłam rower, nie wiem, w którą stronę jadę, zerwał się wiaterek, ale jadę przed siebie, przed siebie. Nie wiem, kogo spotkam na swojej drodze, ale jadę, ale idę. Nie wiem, co się dzisiaj wydarzy, ale wiem, że każdy dzień jest jedyny, niepowtarzalny. No kończę, kochani, bo jest wiaterek i kiwa mi się rowerek i za moment wywali mi się mój aparat. I może mi się potłuc, a to już jest chyba czwarty mój aparat. No kocham was.